Cześć wszystkim, z tej strony Natan, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kolejny odcinek podcastu Cyber Cyber. Lecimy. Dzisiaj w menu. Hakerzy zajmujący się kryptominingiem zużywają równowartość pięćdziesięciu trzech dolarów zasobów systemowych, aby zarobić jednego dolara. Wszystkie wersje Windows mogą teraz blokować brute force na konto administratora. Ruch z Androida wycieka na, ruch z Androida wycieka nawet z zawsze włączonym V P N-em. Krytyczny błąd w urządzeniach P L C Siemens Simatic. S A P łata krytyczne podatności. Badacze bezpieczeństwa estymują, że skutki finansowe ataków hakerów na środowiska chmurowe kosztują dostawców cloudowych około pięćdziesiąt trzy dolary za każdego dolara w kryptowalutach zarobionego przez hakerów. Taką aktywność przypisuje się głównie grupom motywowanym finansowo, zwłaszcza grupie Team T N T, która dopuszcza się szeroko zakrojonych ataków na podatne deploymenty na Docker Hubie, A W S-ie, Redisie czy Kubernetesie. Hakerzy wgrywają zmodyfikowane obrazy systemów operacyjnych zawierające minery kryptowaluty Monero, która, jak wiemy, jest zorientowana na prywatność, no i trudności w śledzeniu transakcji. W omawianej kampanii atakujący zarobili nieco ponad osiem tysięcy dolarów, co nie jest, umówmy się, dużym wynikiem. Natomiast spowodowali straty przekraczające czterysta tysięcy dolarów. Także można powiedzieć, że aż szkoda, szkoda tych strat względem takich niskich zarobków. Microsoft ogłosił, że administratorzy mogą od teraz skonfigurować każde urządzenie na Windowsie, przyjmujące jeszcze aktualizację bezpieczeństwa oczywiście, tak aby blokować ataki brute force wymierzone w lokalnych adminów. Domyślnie na Windowsie jedenaście blokuje się na dziesięć minut możliwość logowania po dziesięciu nieudanych próbach w ciągu dziesięciu ostatnich minut. Łatwo zapamiętać, trzy dziesiątki, trzy dyszki. No, utrudnia to wektory ataku związane chociażby z R D P-em. W Mullvad V P N odkryto, iż ruch na urządzeniach Android wycieka za każdym razem, kiedy urządzenie łączy się z siecią Wi-Fi, nawet jeżeli opcje blokowania połączeń bez V P N lub V P N zawsze włączony są aktywne. Dane, które wyciekają poza tunele V P N, zawierają źródłowe adresy I P, lookupy D N S, ruch H T T P S i prawdopodobnie również ruch N T P. Takie zachowania jest, zachowanie jest kwestią samego Androida, i jego, jego designu. Firma odkryła te dane przy okazji audytu, swoją drogą, którego wyników jeszcze nie opublikowano. Jest to poważna rzecz, wiadomo. Nie, nie znalazłem do końca informacji, co badacze mają na myśli, mówiąc, że to jest kwestia designu Androida. Natomiast jest to duże, duże, duży problem, tak, dla użytkowników pożądających prywatności, no bo takie ustawienia, V P N zawsze włączony, tak, służą temu, żeby uchronić się przed wyciekiem ruchu i takim atakiem, no, na-, korelacyjnym, można powiedzieć, tak, czyli podczas korzystania z, z newralgicznych, e, usług, tak, e, nagle V P N się wypina i w sieci pojawia się, e, ruch tego samego użytkownika, tak, w tym samym czasie, natomiast, e, już pod innym adresem I P, tym właściwym, e, tym, tym źródłowym, e, a nie, mm, I P-kiem prowajdera, tak, usługi V P N. Także tutaj, y, no, czerwony wykrzyknik, y, chcąc zachować prywatność, wychodzi na to, że nie można ufać no, mechanizmom, no, nie, nie tylko klientom V P N-owym, bo to już wiadomo od dawna, ale też nawet Androidowi i mechanizmom natywnym. Krytyczna podatność w urządzeniach P L C od Siemens, y, pozwala na ekstrakcję zahardkodowanych kluczy prywatnych. Ym, Raport Claroty wskazuje, że może wykorzystać, że można wykorzystać, przepraszam, te klucze do zaatakowania urządzeń Simatic oraz T I A Portal też, y, omijając w ten sposób wszystkie cztery poziomy bezpieczeństwa, y, które, y, no, projektanci z Siemensa tam przewidzieli w tym T I A Portalu. No i w efekcie uzyskując dostęp do kodu źródłowego, no oraz wiadomo, e, też przejmując kontrolę całkowitą nad urządzeniem, nad, nad pracą wykonywaną przez urządzenie. Ocena podatności to dziewięć przecinek trzy, a jej I D to C V E dwadzieścia dwa trzydzieści osiem cztery sześć pięć. Łata została wypuszczona wczoraj, e, to jest, e, jedenastego października dwadzieścia dwa. Siemens podaje, iż ryzyko wykorzystywania kluczy prywatnych, e, przez atakujących jest coraz większe, a wynika w ogóle z możliwości podglądania takich kluczy przez detygo-, dedykowane oprogramowanie. E, no nie wiem, czy to jest security by design. E, przypomnę, że od wersji siedemnastej T A Portal możliwe jest zaaranżowanie szyfrowanej T L S-em komunikacji pomiędzy panelami H M I, sterownikami P L C i stacjami inżynierskimi.
Niemiecki dostawca oprogramowania S A P wypuścił pię-, piętnaście poprawek bezpieczeństwa podczas październikowego Security Patch Day. Pośród piętnastu poprawek dwie są krytyczne. Podatnością o największym znaczeniu jest C V E dwadzieścia dwa trzydzieści dziewięć osiemset dwa z wynikiem aż dziewięć przecinek dziewięć. Jest to Path Traversal w module Manufacturing Execution. Druga podatność też nieźle, scoring na poziomie dziewięć przecinek sześć, a dotyczy ona formularza, formularza logowania w S A P Commerce i może prowadzić do porwania konta za pomocą przekierowań U R L. Nie były wymagane żadne uprawnienia do tego ataku, a jedynie akcja ze strony użytkownika. Jest tego więcej, to też administratorów zapraszam do łatania, a ciekawskich do raportu. Jest też buffer overflow. Dawno nie widziałem w takim raporcie. Cóż, tyle, tyle na dzisiaj. Bardzo wszystkim dziękuję za uwagę i dobrego dnia. Pozdrawiam.